Witam serdecznie wszystkich z placu Piłsudskiego. Widać mnie to ciągnie do tego centrum Warszawy.
Stój! Zwrot! Za mną. Marsz!
Lecimy. Plac Piłsudskiego.
Zbrodnie pedofilii w Kościele. To jest zło. Złem jest gwałcić dzieci. Złem jest gwałcić.
Wiecie, dlaczego jesteście tutaj?
Jesteśmy dzisiaj w sprawie ofiar pedofilii w sutannach. Stoimy pod krzyżem papieskim, który upamiętnia czerwiec 1979 roku i pielgrzymkę Jana Pawła II do Polski.
Nie zdejmuj.
Kontekst dziejowy, polityczny, wielki, któremu nie sposób, nikt przytomny nie powinien temu wydarzeniu odmawiać historycznego znaczenia.
Patrz. Mów do mikrofonu.
Mamy rok 2020. Pora spróbować odnowić oblicze tej ziemi.
Mów do mikrofonu. Jan Paweł II przez cały swój bardzo, bardzo długi pontyfikat nie zrobił z tym nic. Nie pokłonił się nad losem, nie pochylił się nad losem tych biednych, pokrzywdzonych. I w czasie jego pontyfikatu ciągle gwałconych, molestowanych dzieci. Ja to mówię jako 12 wówczas letnia ofiara gwałtu.